Jak dodać system rozlicznik do przeglądarki Google Chrome? Otwórz okno przeglądarki, następnie wybierz zakładkę Aplikacje, Aplikacje i kliknij Chrome Web Store. Następnie wpisz w wyszukiwarce rozlicznik i naciśnij Enter. Widzimy, że został odnaleziony system rozlicznik. Klikamy na pozycję rozlicznik i klikamy Zaloguj się. Teraz musimy zalogować się do konta na Google. Po zalogowaniu się widzimy przycisk Dodaj do Chrome. Klikamy przycisk Dodaj do Chrome. Następnie zainstaluj. W tej chwili zakładka, ikona do systemu rozlicznik jest już w naszym, w naszej przeglądarce. Po kliknięciu będziemy mogli szybko znaleźć się na stronie rozlicznik kropka p l.